Witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tej strony oczywiście Pokrywek i dzisiaj zagram sobie w Minecraft Survival. Kolejny odcinek, to już chyba bodajże szósty, tak mi się wydaje. No coś w tym stylu. Dzisiaj zajmiemy się tamtymi rzeczami, które tam widzicie, czyli wieśniakami, ponieważ będziemy potrzebowali przeogromnej ilości enchantów oraz farmy emeraldów. Niestety wszystkie wieśniaki sprzedają nam tutaj bookshelfy, ale to już to się niedługo zmieni, da spokojnie. Tak. Co do planów, tak naprawdę ten odcinek jest bardziej taki pogadankowy niż cokolwiek będziemy w nim robili, ale mam parę bardzo ważnych rzeczy, które będę musiał i tak, i tak wykonać i wam oczywiście powiedzieć. Pierwszą rzeczą, która jest bardzo, bardzo ważna, to jest to, że zmieniłem sobie poziom trudności na trudny. Pewnie zapytacie, ale Antek, po co? Przecież można na normalnym grać i tak dalej, na easy i tak dalej. Jakby okej, nie chodzi o to, że ja chcę zrobić się jakiegoś hardcora, tylko chodzi o to, że jak zombiak zabije mi villagera, to wtedy istnieje tylko 75% szans na to, że on się zmieni w zombiaka, a nie po prostu zginie. Więc to jest też bardzo, bardzo ważne, tylko po to tak naprawdę zmieniłem sobie tryb trudności, tak to bym grał normalnie sobie na normalnym. I tak, poza tym właśnie sprowadziłem sobie tutaj tych dwóch villagerów, ponieważ ten był już wcześniej. Tutaj mamy wieśniaka z cierniami 3 oraz z łagodnym upadkiem. Łagodny upadek już mam na swoich budkach. Prawdopodobnie tak i tak tą zbroję będę sobie zmieniał. Plus jakby w czasie między odcinkami zebrałem sobie aż 8 debrisów, więc sobie oczywiście przepalimy. Tu mam swoje mięsko, które muszę przepalić. Nieważne, czekajcie, sobie podwalam, ponieważ to mi się póki co raczej nie przyda, a zwolni mi po prostu ekwipunek, czyli że to sobie powywalamy wszystko, cyk, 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 ok. Tutaj, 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 tutaj nic nie ma, tutaj nic nie ma. No mam całkiem, całkiem spory zapas mięsa na już najbliższą grę, więc, a nie, czy tutaj nie ma węgla, bieda, bieda w kraju, nie ma węgla. I tak, prawdopodobnie mam plan, żeby sobie zrobić oczywiście netherite i sobie zrobić kilof netherite'owy oraz buty, ponieważ buty są częścią zbroi, która bardzo szybko się niszczy, a one są najbardziej zenchantowane. Więc jeżeli one mi się albo zepsują, to będzie mega, mega duży kłopot, lub ewentualnie jeżeli mogą mi się sfajczyć generalnie w lawie, więc no, nie, znaczy nie wiedziałem, jak to ubrać w słowo, no nie, ale jakby chodzi o to, żeby one mi się nie zniszczyły, ponieważ są póki co moim najmocniejszym źródłem ochrony te budki, ponieważ mają najwięcej enchantów. Oraz mogą się też zniszczyć w lawie, więc dla mnie będzie bardzo, bardzo ważne, żeby to wykonać. I tak, poczekamy sobie, aż netherite się cały przepali. A ja was oczywiście zapraszam do zasubskrybowania mojego kanału, ponieważ to jest dla mnie bardzo, bardzo ważne, zostawienie łapeczki w górę, ponieważ aż teraz już zmieniłem, ale gdzieś około 70% osób oglądających mnie nie subskrybuje mojego kanału, więc byku, zejdź tam w dół, zostaw suba oraz łapkę, no nie, i będzie mega, mega Dobra, już powinno się to wszystko ładnie przepalić, no 6 mamy. Czyli że z tego, aha, ile to expo dało, nieważne. Z tego już będziemy mieli tak naprawdę dwie sztabki netherytu, więc robimy sobie, a nie, z czterech robię, o kurde, nawet nie wiedziałem, zapomniałem o tym totalnie.
Czyli, że jednak nie, Antek się pomylił, spokojnie, ale to i tak, i tak będziemy mieli dwie sztabki. Dokładnie. I teraz będziemy musieli sobie stworzyć stół właśnie kowalski, nie wiem, jak on tam się nazywa dokładnie. No ale to jest stół kowalski dla mnie i tyle, no nie? Czyli, że robimy sobie go w ten sposób, że tak, tak, tak i mamy, dobra. Teraz ściągamy sobie budki i robimy sobie pierwsze nasze netherite'owe rzeczy. Gdzie sobie go postawić? A, tutaj sobie go postawię yellow. Dobra, tutaj, tutaj. I są pierwsze buty, myk, kilof też jest netherite'owy. Jeżeli chodzi o teksturki, no to używam teksturek oczywiście od tidzimiego, ponieważ one mi najbardziej, najbardziej spasowały. I tak, ja się za chwilę zajmę tutaj dobudowaniem jeszcze więcej takiego czegoś, no nie? Tylko chciałem wam jeszcze pokazać mechanizm, który używałem do sprowadzania tych wieśniaków. No oczywiście tam są tory, to za chwilę wam pokażę, co tam zrobiłem. Ale jeżeli ktoś właśnie nie zna się za bardzo na mechanizmach w Minecrafcie, tak jak ja, ponieważ no ja tak naprawdę nie brałem z tego żadnego poradnika, tylko sam po prostu sobie jakoś to wykombinowałem, ponieważ wiedziałem, że istnieje coś takiego. Dlatego stworzyłem sobie wszystkie rodzaje torów, jakie są w Minecrafcie. Tak wiem, gram w Minecrafta 7-8 lat prawie i dalej nie <laughs> wiem, jakie są rodzaje torów. I patrzcie, to jest tor aktywacyjny, no nie? Tory z czujnikiem. To jest tor aktywacyjny. I te tory zrzucają daną osobę, wieśniaka, nie wiem, cokolwiek z wagonika. Tylko czy tak da się je zasilić? No to o tym nie wiedziałem w sumie. Dopiero, znaczy tak się domyślałem, że da się je, ale już jak na początku stworzyłem te, więc już takie tak nie było wyjścia. Więc tak, wchodzimy sobie w wagonik, wieśniak sobie, załóżmy, że jestem wieśniakiem, wieśniak sobie jedzie, chodzi na ten tor aktywacyjny, nie, tor z czujnikiem i on zasila te tory aktywacyjne, które zrzucają mnie z wagoniku, więc to jest całkiem, całkiem spoko. I tak sobie sprowadziłem oczywiście te dwa wieśniaki, które stoją obok siebie. I teraz wam pokażę, gdzie tutaj, znaczy mechanizm, który bardziej zebrałem wieśniaki stąd. <laughs> Wygląda on tragicznie, no jakby jestem beznadziejny, jeśli chodzi o redstone, ponieważ tak, tutaj sobie jedzie wagonik stąd, tutaj się napędza, tutaj się znowu napędza i zbiera sobie wieśniaka stamtąd. Aha, bo to, chwila, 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 tam to będzie trzeba jakoś zablokować, ponieważ kurde, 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 nie chciałbym, żeby tu mi małe wieśniaki przechodziły, ponieważ one mogą mi, kurde, przeszkadzać, czyli to sobie trzeba zalepić, okej. Oczywiście tu się to rozpędzał, wpadał tutaj, zbierał sobie jednego wieśniaka i leciał z powrotem do mojej bazy. Ale zanim jeszcze poleciał, no to bym musiał tutaj przejechać, tu, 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 oraz tutaj spaść na to i jechać tędy, no nie? Tutaj no generalnie tutaj miała być dźwignia, która miała zmieniać tor ten, ale jakoś mi to nie wychodziło, więc postanowiłem, że po prostu tak to zrobię, będzie prościej, a ja dalej nic nie będę umiał, jeżeli chodzi o Minecrafta. Dobra, pójdziemy sobie spać. Dobrze, i teraz tak, przydałoby nam się jak najwięcej tego drewna, więc tego zrobimy sobie skrzyneczkę jedną, ponieważ tak i tak będę potrzebował jednej skrzynki, żeby pochować te bibeloty do budowy właśnie tej Ekspiarki emeraldów i tak dalej, no nie? Jakby wiadomo, o co chodzi. To sobie też odłożę. To sobie to podkładam tutaj, ponieważ stona mam mega, mega mało i mi się po prostu może przydać niedługo. I teraz tak, zróbmy sobie tyle desek, myślę, że mi w 100% wystarczy. I teraz tak, robimy sobie tak, że skakujemy sobie, a nie, bo tutaj już jest, dobra, to chwila, toporek, cyk. I ja to robiłem sobie mniej więcej w taki sposób, tak, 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 nie, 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 nie tak. I tutaj w ten sposób mniej więcej. Oni tutaj mają to, więc to ja sobie też to zalepię. No bo każdy ma to pod spodem, dokładnie. Dobra, tutaj też tak. I teraz tak, tutaj, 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 ok. I teraz mykans tutaj. Doskonale. Nie wiem, ile takich spotów, nie wiem, slotów będę potrzebował, ale wydaje mi się, że tak. No wieśniak z mending, wieśniak z cierniami, wieśniak z łagodnym upadkiem, z wydajnością, sharpnessem, głębinowym wędrowcem. Czyli to już będą trzy. I myślę, że czas jeszcze sobie zrobić tak parę takich typowo do farmienia emeraldów, no nie? Więc cyk, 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 okej. Tak sobie może być. Dobrze. I tak jak mamy już te sloty mniej więcej ogarnięte, to teraz oczywiście mu potrzebne jak najbardziej będą płotki, ponieważ płotki jakby trzymają tych wszystkich villagersów. Więc tak, to bierzemy sobie tak, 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 tak. I tak naprawdę już wszyściutko. Tylko teraz będzie trzeba sobie poniszczyć te otóż to deseczki. Myk, myk, ok. Jest dobrze, teraz tylko będzie trzeba to wszystko z tyłu zabudować i poczekać, aż oni tutaj sobie powchodzą. Ale. Jeszcze zanim to będziemy potrzebowali tych oto pół bloków oraz moich biblioteczek, których mam całkiem, całkiem sporo. Ponieważ z tego zrobimy sobie pulpity czytelnicze. 8, myślę, że w 100% wystarczy, kurde, tutaj przeskakiwać nie mogę. I teraz patrzcie, robimy sobie tak, że tutaj stajemy, ok, jest jeden, tutaj drugi, tutaj trzeci. Resztę sobie powiedzmy, że weźmiemy tutaj. To sobie walimy, bo to mi się nie przyda. To są tak zwane śmieci. I teraz będziemy potrzebowali otóż tych torów do mechanizmu. Dobra, powiedzmy, że jeszcze tutaj zrobimy takie mini napędzenie. Ok, coś w tym stylu. Mam tylko jedną pochodnię, więc troszeczkę słabo, ale zasili się, tak dokładnie zasili jeszcze tutaj można sobie jednego takiego zrobić. Myk. I teraz oni z pełnym impetem prawdopodobnie tam wlecą, a jak nie, to jeszcze zrobimy sobie coś takiego w ten otóż to sposób. Ok, tu zrobimy sobie taki tor.
Okej, więc tak to sobie wygląda. Tutaj oczywiście wieśniaki sobie będą wypadały, tylko to oczywiście trzeba sobie zniszczyć, ponieważ to może troszeczkę mi zniszczyć moje plany niestety. Dobra, i teraz tak, bierzemy sobie oczywiście to, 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 to i robimy sobie ten mechanizm, dzięki którym wieśniaki będą sobie wypadały. No, to jest jeden z najprostszych <laughs> mechanizmów, jakie generalnie widziałem w swoim całym życiu, ale warto jednak go mieć. Jakby ja wolę się upewnić, żeby on tutaj wypadł, no nie, więc biorę sobie dwa takie tory, ale wydaje mi się, że jeden też powinien wystarczyć. Mówię, robię to dopiero pierwszy raz. Zawsze ja sobie sprowadzałem w łódkach albo po prostu rozwalałem wagonik. Ale tak się zorientowałem, że jest po prostu prościej i w ten sposób sobie robię. Dobra. I teraz czas na prezentację tego wszystkiego. Okej, idealnie jeden chłop stoi na torach, więc mam szansę go tutaj sobie zgarnąć. Aha, dlaczego się to zatrzymało? Halo, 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 Minecraft. Ej, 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 tor nie... No Jezu, mi wagonik ucieknie, no. Dobra, udało się, udało się. Teraz chcę, widzicie, tam sobie spadł. Okej, tylko kurna, ja nie mogę stąd wyjść. Aha, ja mogę kurna, no nieważne, dobra. Ale nie chciałem jakoś fajerwerek marnować, dobra. Teraz on sobie tutaj jedzie, jak sami widzicie, myk, myk, myk. I jedzie tutaj do naszej takiej no pułapki. No, pułapka to jest tak naprawdę. Dobra. Jedzie, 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 jedzie. Okej, dostał obrażenia, wywaliło go z wagonika. Doskonale. Obudowywujemy go. Zbieramy wagonik, który prawdopodobnie będzie gdzieś w tym miejscu, albo nie, albo jest za tym, za tutaj, o. Dobra, okej. I mamy kolejnego wieśniaka, dokładnie, Boże widzowie, jakie to jest proste, naprawdę, jakby. To jest strasznie proste, tylko chyba on nie weźmie sobie swojej profesji, ponieważ jest dosyć późna pora. Ale dobra, to co chciałem wam pokazać, już jest pokazane, więc mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. W następnym odcinku prawdopodobnie będziemy sobie ich przemieniali na wieśniaków zombie, żeby po prostu było ciekawie, żeby był kolejny poradnik i tak dalej, no nie? Więc co, łapka w górę, sub, dzwoneczek oraz jakieś, nie wiem, możecie też wbić na Discorda, będzie mi mega, mega miło. I to zapraszam do poprzednich odcinków, następnych i elo.